Pół człowiek, pół wilk. Jest to stworzenie żyjące w górach. Nie jest to stworzenie y, tak jak u nas wilkołaki napadające na ludzi. One żywią się owcami. I w momencie, gdy, bo mają fazy, gdzie stają się człowiekiem, i wtedy, gdy są człowiekiem, mają człowieczą naturę, pomagają pasterzom, pomagają im, bo są bardzo zwinni, wydobyć owce, które się gdzieś zaplątały, uzdrowić tę owcę czy tę lamę, bo ona, gdy złamie łapę, pomoże odnaleźć, czy pomoże z gęstwiny, z jakichś kolców wydobyć tę owcę, ale w momencie, jak się staje wil- wilkiem, to tę owcę odgania od stada, wręcz kradnie i pożera. A u nas wilkołak jest zupełnie czymś innym. Kojarzy się no, niemalże z wampirem, prawda? Takie yy, niedobre rzeczy.